Dzień dobry, tu Michał Undra z kanału Akademia Zdrowia T V. Sezonowe pogorszenie nastroju jesienią czy zimą jest zjawiskiem bardzo powszechnym. Tak zwana chandra, ale też depresja jesienna, brak energii, uczucie samotności, smutek, a nawet objadanie się to stany związane przede wszystkim z mniejszą dostępnością światła słonecznego, gdy dni stają się coraz krótsze, a promieni słońca jest coraz mniej. Ogólnie rzecz ujmując, nasz poziom energii i chęci do życia staje się znacznie obniżony. W skrajnych przypadkach występują także silne lęki, a nawet myśli samobójcze. Najciekawsze jest to, że objawy te ustępują całkowicie wraz z coraz dłuższym dniem i większą dostępnością słońca, najczęściej na przełomie lutego i marca. Dziś pokażę dokładnie, jak radzić sobie w tym trudnym dla nas okresie i jak stosunkowo łatwo przy użyciu wielu sztuczek możemy poprawić nasze samopoczucie. Zapraszam do oglądania. Punkt pierwszy na naszej liście to aktywność fizyczna. Osobiście jestem jej wielkim fanem. Pomaga mi na co dzień w utrzymaniu prawidłowej sylwetki, zdrowia mózgu, ale również, co ważne, odpowiedniego poziomu energii i nastroju. Wiele badań wykazało jednoznacznie pozytywny wpływ aktywności fizycznej zarówno na zapobieganie występowania depresji, jak i jako terapia dodatkowa, która jest bardzo skuteczna i oczywiście bezpieczna. Przegląd badań naukowych wykazał, że aktywność fizyczna może zmniejszać ryzyko wystąpienia depresji aż o trzydzieści procent, a efekt ten występuje zarówno u młodzieży, u osób dorosłych, jak i u osób starszych. Inne badanie wykazało, że aktywność fizyczna osiąga taką samą skuteczność w zapobieganiu sezonowym zaburzeniom nastroju, jak terapia światłem, o której oczywiście dziś jeszcze wspomnę. Jak zatem powinniśmy zadbać o naszą aktywność? To proste. Przede wszystkim każdemu polecam spacery na zewnątrz, w naturalnym środowisku i w połączeniu z ekspozycją na światło słoneczne, nawet jeśli jest pochmurno. Idealną sytuacją będzie dla nas wykonywanie w ciągu dnia około dziesięć tysięcy kroków lub nawet więcej. Oprócz spacerów i kroków, które wykonujemy przy okazji, warto wprowadzić do swojej rutyny minimum sto pięćdziesiąt minut aktywności fizycznej o średniej lub wysokiej intensywności. Mam tu na przykład na myśli bardziej intensywną jazdę na rowerze, bieganie, sporty drużynowe, siłownię czy dowolny inny sport, który lubimy. Te sto pięćdziesiąt minut powinniśmy oczywiście rozdzielić na kilka mniejszych partii, gdzie idealnym przedziałem będzie od trzech do siedmiu sesji tygodniowo. Ćwicząc w sposób intensywny codziennie, wystarczy nam nawet około dwudziestu minut aktywności, co pokrywa się z danymi, które mówią o fakcie, że intensywny trening interwałowy, który trwa zaledwie właśnie dwadzieścia minut, wykazuje już pozytywny wpływ na nasz nastrój.
Drugi punkt na naszej liście to terapia światłem. Zdecydowanie najlepszą i najczęściej stosowaną terapią jest użycie światła, zarówno naturalnego, na tyle na ile to możliwe, jak i specjalnych lamp do terapii zaburzeń nastroju, które odczuwamy jesienią i zimą. Terapia ta jest uważana za niezwykle skuteczną i nie wykazuje praktycznie żadnych przeciwwskazań i skutków ubocznych. W przypadku wystawiania się na naturalne światło słoneczne należy przebywać na zewnątrz w ciągu dnia tak długo, na ile jest to możliwe i nawet jeśli słońce chowa się za grubą warstwą chmur. Szczególnie istotne jest łapanie słońca krótko po przebudzeniu, chociaż przez kilka minut. I tu muszę zaznaczyć, że w celach poprawy nastroju należy wyjść na zewnątrz i nie wystarczy nam przebywać na słońcu w budynku i naświetlać się na przykład przez okno czy w samochodzie podczas podróży do pracy. Najgorszą sytuacją jest stan, gdy od samego rana, zwłaszcza gdy jest jeszcze ciemno, do momentu gdy zajdzie słońce, jesteśmy na przykład w pracy i nie mamy szansy wystawić się na zewnętrzne światło. Niestety taki styl życia najczęściej prowadzi do spadku poziomu nastroju. A co jeżeli wstajemy przed wschodem słońca i rano jest całkowicie ciemno? Brak dostępu do porannego światła może zarówno utrudniać samo przebudzanie się i wstawanie, ale także wpływać negatywnie na poziom energii, a nawet jakość snu w nocy. W takim wypadku wykorzystuje się specjalne lampy do regulacji rytmu dobowego i poprawy nastroju. Mają one wysoką intensywność światła, przeważnie około dziesięć tysięcy luksów. Dla porównania w naszym mieszkaniu rzadko przekraczamy tysiąc luksów, a bezpośrednie światło słoneczne, na przykład latem, może generować nawet ponad sto tysięcy luksów. Takie lampy wykorzystuje się zaraz po przebudzeniu, ustawiając je przed sobą. Należy z nich korzystać około trzydziestu minut dziennie. Jakie korzyści zapewniają nam takie lampy? Przede wszystkim pobudzają nas z rana, dając sygnał naszemu mózgowi, że nastał już poranek i należy przestawić się z trybu snu na tryb pełen energii. Dodatkowo ustawiają i regulują one nasz rytm dobowy, dając sygnał jądru nadskrzyżowaniowemu w naszym mózgu, dzięki czemu rano mamy wysoki poziom energii, a wieczorem będziemy mogli łatwiej zasnąć, a sam sen powinien być lepszej jakości. Takie lampy, podobnie jak słońce, zwiększają także wydzielanie naturalnej serotoniny, co przekłada się na lepszy nastrój. Serotonina jest także prekursorem melatoniny, która z kolei jest hormonem, który pomaga nam zasnąć i właśnie dlatego ekspozycja na światło w ciągu dnia ułatwia zasypianie. Inną, bardzo prostą i skuteczną metodą, by łatwiej budzić się rano, są budziki imitujące naturalny wschód słońca. Taki budzik o określonej przez nas porze zaczyna rozświetlać pokój intensywnym światłem, co zdecydowanie ułatwia wstawanie rano. Takie budziki są dostępne w wielu sklepach internetowych, a ich cena waha się od stu do kilkuset złotych. Dlaczego będą one dobrym rozwiązaniem? Otóż na pewno wszyscy wiemy, że przy całkowicie zaciemnionej sypialni Trudniej jest nam się rano obudzić, dlatego emisja silnego światła z takiego budzika jest świetnym rozwiązaniem, by mocniej rozpocząć dzień i od razu móc wstać z łóżka. W badaniach naukowych często do terapii światłem wykorzystywano także jonizację powietrza, która wykazała zmniejszanie objawów obniżonego nastroju nawet o czterdzieści osiem procent. Badania podkreślają, że należy osiągnąć odpowiednie stężenie ujemnie naładowanych jonów. Niestety nie wszystkie badania potwierdzają skuteczność tej terapii, wiele nowszych badań nie wykazało jej skuteczności. Jeżeli jednak zdecydujemy się na jonizator powietrza, to warto zakupić taki, który posiada również funkcję oczyszczacza powietrza, ponieważ w tym sezonie spodziewamy się znacznie gorszej jakości powietrza, które może wpłynąć negatywnie na nasze zdrowie, jak i sen. A jeżeli jesteśmy już przy śnie, to chcę się podzielić jeszcze nietypową radą. Mianowicie przy chandrze jesiennej często śpimy dłużej niż zwykle i ogólnie cierpimy na zmęczenie i niski poziom energii. Jednak wiele badań naukowych wykazuje, że to właśnie ograniczenie snu może poprawiać nastrój i hamować objawy depresyjne. Obecnie nie wiemy, jaki dokładnie mechanizm za to odpowiada, ale najlepiej terapię deprywacji snu stosować poprzez wstawanie wcześniej niż zwykle, czyli na przykład o piątej, szóstej rano, niezależnie od tego, o której godzinie poszliśmy spać, a w ciągu dnia należy także unikać drzemek. Dzięki temu wieczorem powinniśmy bez problemu zasnąć, a sen może być znacznie głębszy i lepszej jakości niż zwykle. Dodatkowo już po jednej takiej nocy nasze ciało może przestawić się na wcześniejsze wstawanie, a terapia ta praktycznie od razu poprawia nastrój. Restrykcja snu jest także znakomitą i naturalną metodą radzenia sobie z bezsennością. Przy jej stosowaniu koniecznie należy unikać także napojów z kofeiną później niż o godzinie piętnastej, ponieważ mogą one zaburzać sen, jak i skuteczność całej terapii. Kolejny punkt, o który warto zadbać, to suplementacja. Jak wiemy, światło słoneczne jest niezbędne dla syntezy witaminy D trzy w skórze. W okresie jesienno-zimowym w naszym kraju znacznie częściej zmagamy się z niedoborem witaminy D trzy, dlatego też suplementacja około dwóch tysięcy jednostek witaminy D trzy jest zalecana w tym okresie praktycznie dla każdego. Niedobory witaminy D trzy wiążą się także z zaburzeniami nastroju i objawami depresyjnymi. I tutaj pragnę podkreślić, że gdy poziom witaminy D trzy jest odpowiedni, to większe jej dawki wcale już nie poprawiają nastroju. Wpływ ten wykazano tylko u osób z niedoborem tej niezwykle cennej witaminy. Dla osób, które chcą dokładnie dobrać dawkę suplementacji witaminy D trzy, polecam wykonać badanie dwadzieścia pięć O H D trzy i celować w wynik rzędu pięćdziesięciu nanogramów na mililitr. Oczywiście sama witamina D trzy to nie wszystko. W filmach niezwykle często mówię o kwasach tłuszczowych omega trzy i nie jest to przypadek. Wykazano także, że suplementacja kwasami tłuszczowymi omega trzy w dawce nawet poniżej jednego grama może zmniejszać objawy depresyjne. W Wpływ ten jest na pewno powiązany z działaniem przeciwzapalnym, które wykazuje przede wszystkim E P A, czyli kwas eikozapentaenowy, występujący jedynie w omega trzy pochodzenia zwierzęcego. Dodam także, że suplementacja samym D H A, czyli kwasem dokozaheksaenowym, który najczęściej występuje w wegańskich źródłach omega trzy, nie wykazało wpływu na objawy depresyjne. Osobiście suplementuję omega trzy na stałe przez cały rok w dawce nawet trzech gramów dziennie ze względu na ich zdrowotny wpływ na cały organizm, a przede wszystkim na funkcjonowanie i strukturę mózgu. I jeszcze jeden suplement, który bardzo chcę dziś polecić, to kurkumina, czyli aktywny składnik znanej przyprawy kurkumy. Znana jest ona przede wszystkim ze swojego silnego działania przeciwzapalnego. W przypadku suplementacji kurkuminą wykazano, że zmniejsza ona objawy zarówno depresyjne, jak i stany lękowe, gdy jest dodawana do standardowej terapii. Kurkumina ma wiele zastosowań zdrowotnych, które opisywałem już kilkukrotnie na tym kanale. Inną, bardzo przyjemną formą radzenia sobie z przygnębieniem jesiennym jest aromaterapia, czyli leczenie zapachami. Polega ona na rozpyleniu olejków eterycznych o konkretnym zastosowaniu za pomocą specjalnego dyfuzora. Wiele z nich może oddziaływać pozytywnie na nastrój, ale także uspokajać i ułatwiać zasypianie. Przykładowo nastrój mogą poprawiać olejek jaśminowy i różany, na uspokojenie i relaksację polecana jest lawenda i rumianek. Z kolei rozmaryn i mięta pieprzowa mogą pobudzać i zwiększać poziom energii. Stosowanie olejków eterycznych jest łatwe, dostarcza przyjemnego zapachu, a ich działanie przeważnie jest odczuwalne od razu, dlatego polecam je jako dodatek do walki z osłabionym nastrojem, a w zależności od ich działania i naszego celu możemy stosować aromaterapię w ciągu dnia lub wieczorem. Moja kolejna rada nie jest już związana ze słońcem, snem, gadżetami czy suplementami, ale ma ogromny wpływ na nasze zdrowie, nastrój i poziom energii. Mam tu na myśli czas z bliskimi. W ostatnim czasie dosyć szeroko poznaliśmy, jak negatywnie na nasze zdrowie psychiczne wpływa izolacja społeczna. Z kolei mnóstwo badań wykazuje, że wsparcie osób bliskich jest jednym z kluczowych czynników zarówno dla zachowania zdrowia, ale także radzenia sobie z chorobami chronicznymi. Osoby z odpowiednim wsparciem społecznym mają mniejsze ryzyko rozwoju chorób serca, a wpływ wsparcia społecznego okazał się istotniejszy w kontekście pozytywnym niż wpływ stresu w kontekście negatywnym. Inne badanie wykazało, że osoby z niskim wsparciem społecznym miały znacznie większe ryzyko wystąpienia zaburzeń depresyjnych, lękowych oraz fobii społecznych. W przypadku zaburzeń nastroju starajmy się nie izolować, próbujmy nawiązywać kontakt z rodziną i przyjaciółmi. Idealną formą spędzania czasu z bliskimi, która będzie łączyła moje zalecenia z poprzednich punktów, jest na przykład wspólny spacer w większym gronie, wspólny trening czy sporty drużynowe. W tym filmie wspomniałem co nieco o kurkumie. Na tym kanale poświęciłem jej również cały osobny materiał. Kliknij tutaj w ten ekran, aby go obejrzeć i poznać aż dwadzieścia pięć korzyści, jakie zapewnia nam kurkuma.
Po kliknięciu zostaniesz przekierowany do wspomnianego filmu, a ja już się z Tobą żegnam. Trzymaj się zdrowo. Do zobaczenia.